Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Amo Serwis, Ekstrafelgi.pl, Staffa, Carbon Tech, Czakram Samochodowe Instalacje BRC, 2B Rally, Autoracing.pl.
16 LOTOS Grand Prix Sopot-Gdynia już za nami. W tym roku zawody w wyścigach górskich rozgrywane nad polskim morzem okazały się wielkim wydarzeniem motoryzacyjnym. Tysiące kibiców, jacy pojawili się na trasie, świadczy tylko o tym, że popularność wyścigów górskich rośnie z roku na rok, a Sopot jest idealnym miejscem do promocji jak żaden inny wyścig. Sopot to dla zawodników nie tylko wyścigi, ale czas na spędzenie rodzinnego weekendu w spokojnej, wakacyjnej atmosferze. Tak też było i tym razem. Już od piątku wyścigi górskie zawładnęły wakacyjną stolicą Polski, czyli Trójmiastem. Pod centrum handlowym Wzgórze w Gdyni odbywało się badanie kontrolne 56 samochodów, jakie przyjechały na nadmorskie zawody. Podczas rund GSMP Sopot do rywalizacji powrócili Olek Michałowski, Artur Rowiński i Michał Sowa, którzy zamieszali mocno w stawce klasyfikacji generalnej.
Walczymy w grupie N, tak. Jest nas pięciu, także jest z kim pojechać. Jest trzy auta w grupie A, także też będziemy z nimi walczyć.
No brakuje tego, to jest normalne, to jest sytuacja taka, to jest nieuleczalna choroba, tak moim zdaniem, i to gdzieś tam zawsze człowieka męczy, że taki jest odruch taki bezwarunkowy w zasadzie, że no wrzucą sobie te wyniki online, patrzę, co się dzieje, nawet no tam gdzieś tam myślami wiadomo, że tu jestem z chłopakami i chciałbym być tam trochę w tej zabawie cały czas i tak no wiadomo, że chodzi tu o kasę głównie, a ze względu właśnie na nią jadę tą jedną eliminację i być może zobaczę, jak to pójdzie dalej, pojadę może do końca sezonu.
Cieszę się, że przyjeżdżam na te zawody, bo jest to jedna z moich ulubionych tras. Pogoda jest taka, że tak powiem, zmienna, więc tym bardziej zapowiada się ciekawa, ciekawa rywalizacja.
Tak jak rok temu naszą relację chcielibyśmy rozpocząć od najmniejszej klasy samochodów, jakie startują w cyklu GSMP, czyli od popularnych Fiatów 126P, które tak jak mocne potwory robią wielką furorę wśród kibiców. Na starcie 7 i 8 rundy stanęły trzy takie maszyny: Michała Maciusika, Daniela Bachledy oraz Grzegorza Ostrowskiego. Zdecydowanie liderem podczas obu rund był Maciusik, który wyprzedził Daniela Bachledę oraz Grzegorza Ostrowskiego podczas obu dni rywalizacji na 3050-metrowej trasie z Sopotu do Gdyni. Sopot to niewątpliwie wakacyjna stolica Polski, która przyciąga wczasowiczów. To właśnie oni pojawili się tłumnie, aby dopingować najszybszych kierowców w Polsce, na co dzień startujących na południu Polski w górach. Ośce, lider Rafał Grzywaczyk i Roman Baran mieli bardzo mocnego konkurenta. Jak co roku podczas LOTOS Grand Prix Sopot pojawił się Piotr Ruciński, tym razem w Fiacie Seicento klasy Open do 2000.
To jest moja jedna z ulubionych tras i zawsze sobie obiecuję, żeby tu wrócić. No i w miarę możliwości staram się to zrobić. A jeżeli udaje się jeszcze mieć frajdę z jazdy, to tym bardziej. Lubię też, jak wszyscy chyba, warunki nadmorskie, także wracam tu chętnie. Mam nadzieję, żeby w tym roku jeszcze raz wystartować, ale chyba nie.
Sobota to wygrana Romka Barana. Rafał Grzesiński tego dnia uplasował się na drugim miejscu w klasie Open do 2000. Ruciński przez awarię nie ukończył siódmej rundy GSMP.
No jest brudno, no wiadomo, że to nie wina organizatora, że po prostu z autobusu się ropa wylała.
Jest częściowo mokra, częściowo sucha, ja jadę na deszczu, większość zawodników tak samo, bo po prostu no, ciężko na slicku zebrać się ze startu przede wszystkim.
Niedziela to jednak dominacja warszawiaka w Seicento z silnikiem 1.8. Tuż za nim w Open do 2000 uplasował się Roman Baran, a trzeci był Rafał Grzywaczyk.
Trasa fakt, jest płaska, ale jest też niebezpieczna, z krawężnikami, co mi bardzo odpowiada. Podbija, nasz setup zawieszenia jest taki, że te dziury gdzieś się wybierają i jest okej.
Czwórkę w ósmej rundzie GSMP w klasie Open do 2000 uzupełnił Artur Gaść, startujący po raz pierwszy na trasie w Sopocie. Ośkę wygrał w sobotę Szołek, czyli Paweł Stefanicki. W niedzielę inicjatywę przejął Ruciński, który oprócz wygranej Ośki był siódmym w klasyfikacji generalnej ósmej rundy GSMP. Na liście zgłoszeń sopockiego wyścigu widniało ponad 20 samochodów historycznych. Najlepszym w sobotniej rundzie okazał się lokalny matador Krzysztof Rosak, który wystawił Mitsubishi Lancera Evo czwartej generacji. Tuż za nim plasował się Christian Zaleski w Porsche 911 SC, a trzeci był Marcin Kozłowski w Fordzie Sierra Cosworth.
Jest ciekawie, ciekawie jeździ się bokami, <laughs> troszeczkę nierówno, troszeczkę równo. No, generalnie poznajemy trasy, tak też trasę już znamy, ale tym autem poznaję trasę, co się tam z nim dzieje, jak ten przód i jak ten tył się prowadzi. No, na razie pogoda jest taka zmienna, troszeczkę mokro padało, schnie, jeszcze nie do końca suche. No, męczymy.
Niedziela to zmiana lidera i przejęcie inicjatywy przez Zaleskiego. Drugi na mecie ósmej rundy był Krzysztof Rosa, a trzeci Wojciech Bełtowski w Audi Quattro S1. Mocna grupa N pojawiła się podczas zawodów Lotos Grand Prix za sprawą powracającego do walki w górach Michała Sowy, Damiana Łaty oraz debiutanta w górach Adama Tomaszka, który na co dzień startuje w rajdach RSMP, kolejnego debiutanta Marcina Słobodziana oraz Wojciecha Szulca. Liderem pierwszego dnia nieoczekiwanie okazał się Michał Sowa, który powrócił do startów w grupie N. Michał najlepiej poradził sobie na mokrej nawierzchni, wyprzedzając drugiego tego dnia Damiana Łatę o 560 tysięcznych.
No i jest niebezpiecznie, bo wyrastają krawężniki, drzewa, także trzeba być od startu do mety strasznie skupiony i prowadzić auto agresywnie.
Drugiego dnia Sowa spadł na trzecią pozycję w NC, a pierwsze skrzypce grał Damian Łata, obecny lider grupy N i klasy N plus 2000. Dwa idealne podjazdy wyścigowe dały Kielczaninowi czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej zawodów ósmej rundy GSMP. Trzecie miejsce w sobotę zajął Marcin Słobodzian w swoim debiucie w GSMP. Marcin zaczyna dopiero swoją przygodę, ale już widać, że będzie bardzo szybki.
Ciężka trasa na debiut, no ale chciałem pojechać, chciałem pojechać, pojechałem. Szkoda, że takie warunki, bo też nowe auto, więc jeszcze go nie czuję, a tutaj deszczowo plus ten olej, więc ciężko się jedzie, ciężko się jedzie, ale robię co mogę.
Niedziela to zwycięstwo Łaty, który zostawił za sobą Adama Tomaszka startującego Lancerem Evo 10, czwartego podczas siódmej rundy.
To pierwszy raz, na pewno nie ostatni, bo dobrze się bawię.
Bardzo się podoba trasa, szczególnie tutaj koledzy, którzy jeżdżą cały sezon, wspominali, że Sopot mi się spodoba z uwagi na to, że ma bardziej rajdową charakterystykę niż wyścigową, ale myślę, że na innych też będzie mi się podobało.
Najszybszy w grupie N wśród samochodów napędzanych na jedną oś był Sebastian Teter w Hondzie Civic Type R. Grupę A po raz kolejny w tym sezonie podczas sobotnich zawodów wygrał Grzegorz Kozioł, umacniając się na pozycji lidera sezonu 2013. Niedziela to niestety uderzenie w szykanę podczas ostatniego podjazdu i odpadnięcie z rywalizacji.
Za rondem jest odcinek, dwa prawe zakręty, które trzeba przejść pełnym gazem. Myślę, że będzie dobrze. No, trzeba jeździć asekuracyjnie, bardzo ślisko, dużo cementu na trasie, mokro, trochę sucho. Przyspieszymy.
W sobotę tuż za Lancerem Evo Kozioła sklasyfikowano Szołka, czyli Pawła Stefanickiego, który w niedzielę objął prowadzenie i po odpadnięciu Kozioła zajął pierwsze miejsce w grupie A. Trzeci w sobotę był Jakub Paczkowski w Hondzie Integra. Niedziela to druga pozycja zawodnika Automobilklubu Wielkopolskiego. Podczas GSMP Sopot debiutował kolejny kierowca Hubert Maj w Subaru Imprezie A plus 2000. Sobota to czwarta pozycja w grupie, w niedzielę zaś Maj zajął trzecie miejsce na podium grupy A i pierwsze miejsce w A plus 2000. Najciekawsza rywalizacja rozegrała się jednak w klasyfikacji generalnej zawodów. Tu do mistrzowskiej formy powrócił Rafał Grzesiński, wygrywając obie rundy Lotos Grand Prix Sopot-Gdynia. Po raz pierwszy w karierze. Trzeci w ubiegłym roku, tym razem Kielczanin nie dał szans swojej konkurencji i pewnie stanął na podium.
Strasznie się cieszę. Dziękuję za wsparcie rodziny, która tutaj właśnie jest i mnie mocno dopingowała i trzymała za mnie kciuki i byli pewni, że w końcu ogarniemy to auto, tak że będzie zdolne wygrywać razem ze mną.
Lider generalki sezonu po 6 ostatnich rundach Tomasz Nagórski w sobotę musiał uznać wyższość Grzesińskiego. Drugi wynik po zaciętej walce zapewne smakował dużo lepiej niż zwycięstwo z dużą przewagą. W niedzielę Tomek poprawił rekord trasy do 1 minuty 26 sekund i 555 tysięcznych, ale niestety zawody ukończył na dalekiej 44. pozycji po pechowym pierwszym podjeździe wyścigowym. Jak sami zobaczycie na onboardzie z pokładu Subaru mistrzowskiego przejazdu, prędkości w Sopocie dochodziły do 250 km na godzinę.
Rywalizacja to moja pasja i jak zawodnicy rywalizują w jednej sekundzie, to naprawdę to jest prawdziwe współzawodnictwo.
Objawieniem podczas ostatniego górskiego weekendu był Aleksander Michałowski powracający do GSMP. Sobota to trzecie miejsce w generalce. W niedzielę Olek nie pojawił się jednak na starcie z powodu awarii silnika Lancera HKS.
Jakoś bardzo tego nie śledziłem, ale podobno Tomek Nagórski w tym sezonie jest nieprawdopodobnie szybki i myślę, że teraz wszystkich uśpił, a będzie na pewno groźny. No i wszyscy w tych openach, no to nie umniejszając z innych klas, ale to będą tak w sumie przesycha, także te mocne samochody na pewno będą miały spory handicap.
Czwarty w niedzielę Andrzej Szepieniec po raz kolejny w tym sezonie pokazał pazur. Niedziela to bardzo dobra jazda i druga pozycja w generalce tuż za killerem.
No niestety, no co mam zrobić, nie popłaczę się, ale zły jestem trochę, bo było blisko i I za mało widocznie z siebie wycisnąłem i samochód mi też nie pomagał.
Tuż za podium plasowali się Igor Widłak w sobotę, który okazał się fenomenalnie szybki podczas niedzielnej ósmej rundy, stając po raz pierwszy w swojej karierze na podium wyścigów górskich na trzeciej pozycji w klasyfikacji generalnej wyścigu.
Odblokowałem się, zmieniłem też swoje przygotowanie do zawodów. Chodzę wcześniej spać, jakiś wysiłek, przygotowanie fizyczne i to wpływa lepiej na moją formę, jeżeli chodzi o jazdę.
Siódmy w sobotę w generalce Damian Łata w niedzielę wskoczył tuż za podium na czwarte miejsce w łącznej klasyfikacji, a także zajął pierwsze miejsce w grupie N.
No tak, przyjechał Sowa, naklepał mnie, ale to też myślę, w drugim podjeździe byłem szybszy, mimo takiego błędu na starcie, bo tam mnie przytrzymało. Problem przede wszystkim mieliśmy był na podjeździe treningowym, na drugim podjeździe treningowym pękła nam laga od amortyzatora i tak naprawdę Kile nam pożyczył swoje amortyzatory, dzięki serdecznemu za to. Jechaliśmy na jego ustawieniach, znaczy swoje ustawienia zadostawaliśmy do jego amortyzatorów i w ogóle się auto nie prowadziło na pierwszym podjeździe, to też straciłem, myślę, że przez to, mam nadzieję.
Bardzo wysoko w generalce sklasyfikowano również Michała Sowę, który był podwójnie szósty, oraz Adama Tomaszka w Lancerze Evo 10, który w niedzielę zajął piątą pozycję.